Ej, producent z Boliwii. Ale ja tu mam internet tak zwany. Kurde, jakby można było nawijać w takim języku, zajebiście.
I don't want to the pickly pop on it. I don't want to love for the day we know.
Ty kurwa Antek. Mam takie pytanie, jak nutka siedzi? Olek, Rockman tam siedzi, kurwa. Palaro, Pereiro. <laughs>
Yeah, on the fuck so I don't want to talk to the brain.
Ej, chciałem cię tu mieć, ale nie ma cię. Ale ma na necie, ale nie ma cię. Ale masz się na rzecz, ale nie ma cię i nie wiem gdzie jesteś, nie wiem gdzie jesteś. Ale masz fryz, dziena. Nie dbałem o włosy jakieś 2 tygodnie, więc dzięki. White, masz dojebane nuty, dziękuję bardzo. Nie rozumiem, ale chuja. Ona łapie mnie za chuja. Nie rozumiem, ale chuja, ona łapie mnie za chuja. Ej, żeby śpiewać nie potrzebuję wcale autotuna. Jakiś seks nazajutrz? Oczywiście, chętnie, zawsze. Kiedy zgolisz wąsika, papito, jak zdobędę diamentową płytę za next album.
I fuck Get the fuck anyway.
Right, just like a carnival. Dobra. Przycisz muzę. Nie. Nie musisz jej przyciszać. Tylko był komentarz.
Co?
I poleć jakiś freestyle. Będę freestylował, jak będziemy streamować na Kicku, bo inaczej mnie wypierdolą. <laughs> Dostanę bana od Marka Zuckerberga, tego bym nie chciał, bo chciałbym, żeby wydawana była next piosenka. Ona cała niezła, ona cała fajna, już nie w majtkach, przyszła do White'a. Ona, dobranocka, ale mówię jej narka. Siema ma, czy ona się wandal, ale bo to zawsze mówią o mnie wandal. Ona pijana, no i Wanda.
Ogólnie YouTube banuje za takie rzeczy, z tego co trzymasz w ręku.
Ale my nie robimy teraz na YouTube.
Nie, ogólnie pytam.
No, plus ja nie pokazuję tutaj matkojebcynek na razie.
Kogo?
Kogo? A, i właśnie, i widzimy się jutro prawdopodobnie o 12 na klipie, więc też zapraszam na obejrzenie z tego zobrazowanej naszej piosenki. To jest dosrane. A tymczasem spierdalam, bo